Ivan Komarenko pracuje na wyjeździe lokalnej kawiarni, jest zachwycony dobrobytem. Ivan Komarenko kilka dni temu poinformował, że jego pobyt w Rosji tymczasowo dobiegł końca i wyjeżdża. Jak się okazało, nie sam, zabrał bowiem ze soba swoja mamę, u której mieszkał w ostatnim czasie. Wokalista początkowo nie chciał zdradzić, czy wraca bezpośrednio do Polski, gdzie kilkanaście lat temu zapustil korzenie. Czy może wybiera się na wakacje. Szybko okazało się, że Komarenko pojechał na urlop, najprawdopodobniej do Turcji. Jako że często udziela się na Instagramie, nie mogło zabraknąć relacji z podróży. Wykonawca przeboju Jej czarne oczy pokazał już kilka kadrów z nadmorza. Razem z mama skorzystali z silowni pod chmurka. A przynajmniej tak wynika ze zdjęć, które zamieścił. Nie odmawiaja sobie także lokalnych przysmaków. Komarenko nie ukrywa, że urlop spełnia jego oczekiwania. Wyszło dokładnie tak, jak się spodziewałem. Morze Śródziemne bardzo się spodobało mojej mamie, napisał w jednym z postów. Przyjemności przyjemnościami, ale, jak się okazuje, Komarenko w trakcie wyjazdu także pracuje. Co dokładnie robi? To wie tylko on sam. Być może jest to praca nad nowym utworem, a być może coś zgoła odmiennego. W najnowszym poście na Instagramie postanowił pochwalić się miejscówka, która chwilowo służy mu jako biuro. Otóż, Komarenko jako miejsce do pracy wybrał sobie kawiarnię pełna czekoladowych przysmaków. Jak sam stwierdził, przypomina ona istne królestwo. Mama oddaliła się na pobliski rynek, a ja zostałem na swoim miejscu pracy w ulubionej kawiarni, która raczej przypomina królestwo czekolady. Dobrze się sklada, bo ja jestem totalnym jej smakoszem, napisał. Podczas swojego pobytu w Rosji Ivan Komarenko ochoczo zachwalał dobrobyt, jaki tam według niego panuje. Sugerując, że pomimo sankcji, jest to kraj mlekiem i miodem płynący. Zdal m.in. relację z ekosklepu, w którym zachwycał się pełnymi półkami smakowitych przysmaków. Fani w odpowiedzi zasugerowali mu, by został w swoim kraju i nie wracał do Polski. A najchętniej zrzekł się polskiego obywatelstwa. Nieustraszony Komarenko, który w ostatnim czasie jest znany głównie z odpowiedział stanowczo, że nie ma zamiaru tego robić.